Yo, Skrill, drop it hard.
Cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie w grze Minecraft. Już po poprawionych błędach jednak mogę grać. No i ja się cieszę bardzo i zaczynamy serię. Seria będzie nosić nazwę Dni na Minecraft. No, coś takiego. Dni na Minecraft, nie, może nie Dni na Minecraft, ale po prostu odcinki na dniach. O, odcinki na dniach może być, nawet nie brzydko brzmi. Nie brzmi brzydko, może inaczej. No i tak, jak widzicie, trochę się napracowałem z tym intrem. Siedziałem przy tym 3 godziny na samym początku. No i mam nadzieję, że wam się podoba. Mam nadzieję, że też docenicie moją pracę i będziecie się cieszyć z odcinków, które nagrywam. Mam nadzieję przynajmniej, nie? Bo pewnie nie musicie, nie możecie sobie oglądać, ale nie musicie nic robić. Włączyła się muzyczka. No, subcio. Hop, drewienko. Hoj, patyczki. Hop. I to będą tutaj, to będą mody. Tylko nie wiem jeszcze jakie. <laughs> I jeszcze coś tam chciałem. A, patyki. I chciałem tak. Hop. I mogę to zniszczyć. Oczywiście w opisie podam nazwę do tekstur paka i link też, gdzie go pobrać i tak dalej. Dobra, ale ja tu tak nawijam, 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 a tu by się przydało, wiecie co, znaleźć jedzonko. No właśnie, sobie może, jak już mamy znaleźć jedzonko, to trochę sadzonek, trochę spróbujemy poszukać. No, nasiono jedno, no to nie brzmi dobrze. Oczywiście nie będę całego dnia spędzać na tym, żeby zbierać nasiona. O, krowa, krowa. Jest krowa. A tak. O, jest tam druga. Gdzie ty jesteś, krowo? Chodź ty tu. Jest, mamy schaba. Tak, schab? Surowa wołowina. Nie zlatuj, mięcho, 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 mięcho. A niedługo... O, ja gram przypadkiem na peaceful chyba. Nie, normalne, no to o co chodzi? O, już dopiero teraz mi...
Jedzonko. Kurde. Chodź, krowo. O, tu jest. No dobra, więc mamy niby jakieś jedzonko, ale przydałoby się... <laughs> Wykrakałem. Tylko żebym nie zabił wszystkich krów. No dobra, to sobie zostawię, może kiedyś was jeszcze znajdę. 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 Dobra, nieważne, nie będę się wygłupiał. Ściszmy trochę muzykę, bo coś mi się wydaje, że mnie zagłusza. O, wkroczyliśmy na teren piaszczysty, ale tyle co nic go naprawdę. Tam jest bardziej. To tam zmierzamy, w tamtą stronę, tak. Musimy. Ale po drodze, jak już możemy, no to zetnijmy sobie trochę drzewek. A jakie mody wgrać? No ja myślałem nad wygraniem modu Timber Mod, Rei's Minimap i Furniture Mod, że mamy różne, nie wiem, pączki chyba tak były? Nie, no mamy meble, przede wszystkim meble, to jest najważniejsze. No ale chcę jeszcze Mo Creatures, Twisted, coś tam, coś tam, Treeline, nie Treeline, tylko jakiś tutaj jest takie Twisted coś tam na pewno, bo Twisted Treeline to jest League of Legends, to jest taka gra fajna niby, ale uwierzcie mi, że na pewno będziecie mieli potem takie coś, że nie będziecie grać przez przynajmniej 2 miesiące, miesiąc. Potem znowuż powrócicie i znowuż, i znowuż. Jak chcecie, to polecam, bo naprawdę fajna gra, ale ja naprawdę już w nią nie gram, a grałem cały rok. No dobra. Myślałem, że coś tam znajdę, ale nic nie ma. Przydałoby się wkopać w ziemię, albo w górę, albo tego i zrobić taką prowizoryczną chatkę. Na przykład jak jest tutaj taka góra, ale tu jest piasek, więc nie byłoby za ciekawie, jakby mnie zasypało, nie? No właśnie. <laughs> Ale ciekawe by było, jakbym znalazł teraz... Kurde, myślałem, że to jest piramida, ale chyba to nie jest piramida, chociaż... Nie, to nie jest piramida. O, zjem sobie surową wołowinkę. Lepiej podgrzaną, nie, ale... <laughs> Nie mam keczupu.
Węglo. Nie, no to nie było to, szkoda. Dobra, ale teraz tak naprawdę prowizoryczną chatkę by trzeba było zrobić gdzieś. A nie wiem z czego. Kiepsko ze mną, kiepsko, stary. <clears throat> Odcinki będą minimalnie 10-minutowe, maksymalnie 15-20-minutowe. Oj, nie trafiłem. No i patrzcie, na przykład woda jest tu tak, o tu tak, prawie brzydka. Chociaż bardziej mi się nie podoba ta niż tamta, ale już ci nieważne. Ale prawowicie tamta jest brzydka. No ale dzisiaj skończymy na odcinku minutowym, 10-minutowym odcinku. Pewnie już widzieliście, jak wchodziliście, ale mówię zawsze później, nie? Lepiej później niż wcale jest takie powiedzenie nawet. <laughs> No i gdzie by się tu osiedlić? Takie oto. A, bo to jest lód. A ja myślę, kurde, przeskoczyłem po wodzie, jaki ja jestem magic. Nie, nie, nie magic, tylko tym, no, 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 no. Ninja magic. <laughs> Dobra, wkopmy się tutaj i to będzie nasza prowizoryczna chata. Dobra, ale wiecie co? Ja coś myślę, że lepiej będzie, jeśli zrobimy narzędzie kamienne. Będzie o wiele szybciej kopać. No właśnie. O wiele szybciej. No. Załóżmy, że... Oj, przepraszam bardzo, jeśli mnie wyłączyło, bo niechcący nacisnąłem coś i mnie niechcący przerzuciło na stronę internetową, ale wy pewnie widzieliście tylko inną rzecz niż to, na 100% zresztą. O, dobra, niech się robi węgiel drzewny. A nie mam skina, nie wiem czemu. No. No i dochodzimy do minuty 10. <laughs> Jak tu ładne kolorki.
Wołowina, teraz tak, wołowina. Niech się przepali wołowina. O, a ja zobaczę, co my mamy tu. I mamy otóż tu kopalnię i creepera, i creepera, i creepera, i creepera, i creepera, i creepera. Na pierwszy dzień wyłączymy sobie takie rzeczy. Nie, no sorka, ale lepiej mi będzie tak na pierwszy, bo dzisiaj nawet nie mam mieczyka, mam drewniany, tak, i nie chcę walczyć z creeperem, bo nawet nie mam, jakby mnie zabił, gdzie się tepnąć do domu, nie, bo nie mam łóżka, nie mam nic. Dobra, jest już 10. minuta. To niech się tylko przepali. Ja jeszcze sobie zrobię w takim razie tak. O, skrzynkę sobie zrobię. Z poddaszem. Skrzynka z poddaszem. Wsadźmy wszystko tu, co mamy. No i szybciej, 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 szybciej. Uff. Dobra, na dziś to już jest koniec, więc żegnam was wszystkich bardzo serdecznie taką krzywą mordką. Dziwna, ale dobra, żegnam was. Cześć.